Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy zadanie jeden dwadzieścia osiem. Rozwiąż równanie. Mamy tutaj cały zestaw równań takich wymiernych. No i zacznijmy od podpunktu A. jeden nad x minus sześć to się równa zero. W równaniach wymiernych trzeba pamiętać o tym, żeby wyznaczać zawsze dziedzinę. To jest szczególnie ważne, no bo to już pojawia się ważne założenie, mianownik nie może się równać zero. Czyli musimy napisać, że x minus sześć nie równa się zero, czyli x nie równa się sześć. No i dziedziną tego równania będzie zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem szóstki. Oczywiście dziedzina to nie to samo, co zbiór rozwiązań. Teraz dopiero zaczniemy rozwiązywać to równanie. Możemy pomnożyć obie strony przez mianownik x minus sześć. W równaniach można to robić śmiało. Trochę gorzej z tym w nierównościach, ale o tym będzie następne zadanie. Tutaj mianownik nam się skróci, jak pomnożymy i zostanie jeden, to się równa, a zero razy cokolwiek to będzie zero. No i doszliśmy do takiego równania jeden równa się zero. No i znaczy to, że to jest równanie sprzeczne, czyli to dane nasze równanie nie ma w ogóle rozwiązań. Przejdźmy teraz do podpunktu B. Tutaj mamy napisane tak, k minus trzy nad k minus sześć to się równa zero. Znowu musimy zrobić założenie. K minus sześć nie może się równać zero, czyli k nie może się równać sześć, a więc dziedziną tego równania jest zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem szóstki. I teraz no, pomnożymy sobie znowu obie strony przez mianownik. No to tutaj się on skróci, zostanie k minus trzy, to się równa po prawej stronie zero razy cokolwiek będzie zero. Czyli z tego wynika, że k równa się trzy, ponieważ ta trójka należy do dziedziny, z dziedziny była wykluczona tylko liczba sześć, więc można powiedzieć, że to równanie ma jedno rozwiązanie, k równe trzy. Przejdźmy teraz do c. X kwadrat minus trzy x dodać dwa nad x minus jeden to się równa zero. No tutaj znowu pojawia się założenie x minus jeden nie może się równać zero, czyli x nie może się równać jeden. Teraz moglibyśmy pomnożyć obie strony przez mianownik. On się skróci, będziemy mieć x kwadrat minus trzy x dodać dwa, to się równa zero razy cokolwiek będzie zero. Po prostu ułamek może być równy zero tylko wówczas, jak jego licznik się równa zero, więc mianownik można opuścić. No i teraz możemy obliczyć deltę. dziewięć odjąć osiem, czyli jeden. Pierwiastek z delty to też jest jeden. X jeden to będzie minus b, minus pierwiastek z delty nad dwa a, czyli jeden.
Obliczmy jeszcze x dwa. To będzie trzy plus jeden nad dwa, czyli dwa. Obie liczby nie mogą być rozwiązaniami tego równania, dlatego że dziedzina nie zawiera jedynki, czyli jedynka nie należy do dziedziny, nie jest rozwiązaniem tego równania, ale dwójka jak najbardziej należy do dziedziny, więc to równanie ma jedno rozwiązanie, jest nim liczba dwa. Przejdźmy w takim razie do podpunktu D. Mamy następujące równanie. dwa x dodać pięć nad x dodać trzy to się równa x dodać dwa nad x dodać trzy. No, musimy zrobić znowu założenie. X dodać trzy nie równa się zero, czyli x nie równa się minus trzy. Teraz tak, ponieważ tutaj mamy ten sam mianownik, to bardzo dobrze byłoby pomnożyć obie strony tego równania przez x plus trzy. Wtedy ten mianownik nam się skróci, otrzymamy dwa x dodać pięć, to się równa x dodać dwa. Przenieśmy x na lewą stronę, x to się równa, piątkę też przenieśmy, minus trzy. No i otrzymaliśmy minus trójkę, która nie może być rozwiązaniem tego równania, ponieważ minus trójka nie należy do dziedziny. W takim razie, jeżeli to był jedyny kandydat na rozwiązanie, no ale odpadł, w takim razie możemy tylko napisać tak, że to jest równanie sprzeczne, albo też można napisać, że nie ma rozwiązań. Przejdźmy do podpunktu E. Tam mamy takie równanie pięć nad p to się równa jeden. P musi być różne od zera, bo jest w mianowniku. No i pomnóżmy obie strony tego równania przez p właśnie. Może tu przecinek przeniosę trochę dalej. Wtedy otrzymamy tak, pięć to się równa p, albo odwróćmy to stronami, p to się równa pięć. Ponieważ p miało być różne od zera, no to możemy napisać, że pięć należy do dziedziny i w takim razie pięć jest rozwiązaniem tego równania. Weźmy sobie teraz podpunkt F. M nad m minus dwa to się równa dwa. Napiszemy takie założenie. M minus dwa nie równa się zero, czyli m nie równa się dwa. I pomnożymy sobie obie strony tego równania przez m minus dwa. Wtedy tutaj nam się skróci i będzie tylko m, a po prawej stronie pomnoży się dwa razy m minus dwa. No i wtedy otrzymamy m to się równa dwa m minus cztery. Jak przeniesiemy dwa m na lewą stronę, to mamy wtedy minus m to się równa minus cztery. No, podzielmy jeszcze przez minus jeden obie strony, to otrzymamy, że m równa się cztery. Czy czwórka należała do dziedziny? Tak, bo m miało być różne od dwóch, Więc oznacza to, że jedynym rozwiązaniem tego równania jest cztery. Przejdźmy teraz do podpunktu G. X plus trzy nad x minus dwa to się równa dwa x. Napiszemy założenie x minus dwa nie równa się zero, czyli x nie równa się dwa. I pomnożymy obie strony przez mianownik tego ułamka po lewej stronie. Wtedy ten mianownik tutaj nam się skróci, będzie x plus trzy to się równa dwa x razy x minus dwa. X plus trzy to się równa dwa x kwadrat odjąć cztery x, czyli tutaj wykonałem mnożenie. No to teraz przeniosę sobie wszystko na, na lewą stronę, no bo to wygląda na równanie kwadratowe. Będę miał tak, minus dwa x kwadrat, tutaj będzie x dodać cztery x, czyli dodać pięć x, dodać trzy, to się równa zero. No i teraz obliczamy deltę. dwadzieścia pięć odjąć cztery razy minus dwa razy trzy, czyli dwadzieścia pięć dodać dwadzieścia cztery. To jest równe czterdzieści dziewięć. Tak. Pierwiastek z delty to będzie siedem i możemy obliczyć x jeden i x dwa. Korzystamy ze znanych wzorów. x jeden wyszło nam trzy. Jeszcze x dwa to pewnie będzie jakiś ułamek. No to mamy minus jedną drugą. Jaka była dziedzina, jakie było założenie w tym podpunkcie? X nie mogło się równać dwa, no ale tutaj są inne liczby. Obie te liczby należą do dziedziny tego równania, więc to równanie ma dwa rozwiązania. Jednym jest minus jedna druga, a drugim jest trzy. Przechodzimy teraz do podpunktu H. K kwadrat odjąć cztery nad k kwadrat odjąć dwa to się równa dwa. Zapiszmy tutaj założenie k kwadrat minus dwa nie równa się zero. No to musimy ten warunek rozwiązać, prawda? To można spierwiastkować. K nie równa się pierwiastek z dwóch i k nie równa się minus pierwiastek z dwóch, więc z dziedziny wypadają te dwie liczby. Pomnożymy obie strony przez mianownik pierwszego ułamka, właściwie jedynego ułamka w tym, w tym zadaniu. No i wtedy otrzymamy k kwadrat minus cztery to się równa dwa razy k kwadrat minus dwa. Tutaj mamy mnożenie, które można teraz wykonać, dwa k kwadrat minus cztery. No i widać, że te minus czwórki się tutaj zredukują.
Przenieśmy dwa k kwadrat na lewą stronę, będziemy mieć minus k kwadrat równa się zero. Teraz kolejność jest taka, że najpierw pozbywamy się minusa, to otrzymujemy k kwadrat równa się zero, no i pierwiastkujemy, czyli k równa się zero. zero nie było wykluczone z dziedziny, należy do dziedziny, wobec tego to równanie ma jedno rozwiązanie, k równe zero. Możemy przejść do kolejnego podpunktu. Mamy tam takie równanie. sześć nad x minus pięć to się równa pięć nad x dodać cztery. Musimy zapisać dwa założenia. X minus pięć nie może się równać zero i x plus cztery też nie może się równać zero, czyli x nie może być ani równy pięć, ani minus cztery. Te dwie liczby wypadają z dziedziny. Teraz, żeby szybko jakoś przekształcić to równanie, to można tak powiedzieć, że ono ma formę proporcji. Proporcja w matematyce to jest równość dwóch ułamków, dwóch ilorazów, albo inaczej jeszcze dwóch stosunków. Teraz jak to możemy przekształcić? Możemy tą proporcję pomnożyć na krzyż. Czyli tak, sześć razy x plus cztery, tak na skos. sześć razy x plus cztery to się równa pięć razy x minus pięć. No i wykonujemy tutaj mnożenia. sześć x dodać dwadzieścia cztery to się równa pięć x odjąć dwadzieścia pięć. Przeniesiemy teraz x na jedną stronę. sześć x odjąć pięć x to będzie x, jeszcze liczbę dwadzieścia cztery. Minus dwadzieścia pięć minus dwadzieścia cztery będzie minus czterdzieści dziewięć. O, taki właśnie wynik nam się pojawił. Oczywiście ta liczba należy do dziedziny, no i to jest jedyne rozwiązanie tego równania. Idziemy dalej, mamy podpunkt J. Widać, że w tym podpunkcie również mamy pewną proporcję, więc metoda będzie podobna jak w I. Zapiszemy najpierw założenia. X plus jeden nie równa się zero, x plus trzy nie równa się zero. Pamiętajmy o dziedzinie, ona jest zawsze punktowana na maturze jakimś jednym punktem, więc szkoda by było taki punkt stracić, no bo nie jest to trudne, żeby taką dziedzinę wyznaczyć. Teraz mnożymy sobie na krzyż x razy x plus trzy to się równa dwa razy x plus jeden. Tutaj wykonujemy mnożenie x kwadrat dodać trzy x to się równa dwa x dodać dwa. To wygląda na jakieś równanie kwadratowe. Trzeba pewnie będzie wszystko przenieść na jedną stronę. trzy x odjąć dwa x to będzie jeden x. No i tutaj jeszcze nam się zmieni znak dwójki. Delta to będzie jeden odjąć cztery razy jeden razy minus dwa. To razem to będzie dziewięć. Pierwiastek z delty to będzie trzy. I możemy obliczyć x jeden minus b, a więc minus jeden odjąć trzy nad dwa a. To będzie minus dwa. I jeszcze x dwa to jest minus jeden dodać trzy nad dwa. To jest jeden. Sprawdźmy, Czy obie liczby należą do dziedziny? Z dziedziny wypadło minus jeden i minus trzy, a więc te dwie liczby jak najbardziej należą do dziedziny. No to stwierdzamy, że to równanie w podpunkcie J ma dwa rozwiązania, minus dwa i jeden. Możemy przejść do podpunktu K. X minus trzy nad x minus siedem to się równa cztery x nad x dodać trzy. Znowu takie równanie, które ma formę proporcji. Założenia są takie: x minus siedem nie równa się zero i jeszcze x plus trzy nie równa się zero. Czyli x nie może być równy siedem i też x nie może być równy minus trzy. Mnożymy sobie na krzyż, czyli na skos, to równanie x minus trzy razy x plus trzy to się równa cztery x razy x minus siedem. Po lewej stronie możemy zastosować wzór skróconego mnożenia. A minus b razy a plus b to będzie a kwadrat minus b kwadrat, czyli x kwadrat minus dziewięć. Po prawej stronie zwyczajnie mnożymy cztery x kwadrat odjąć dwadzieścia osiem x. Jest to równanie kwadratowe, takie pewnie zupełne, czyli pełne. Zatem wszystko przenieśmy na jedną stronę. Mamy minus trzy x kwadrat, dodać dwadzieścia osiem x, minus dziewięć to się równa zero. Obliczymy deltę. dwadzieścia osiem do kwadratu to będzie siedemset osiemdziesiąt cztery. Odjąć cztery razy minus trzy razy minus dziewięć to jest ile? siedemset osiemdziesiąt cztery. Tutaj mamy trzy minusy, więc mamy minus. dwanaście razy dziewięć to będzie sto osiem. Odejmując to, otrzymujemy sześćset siedemdziesiąt sześć. To jest taka liczba, która się ładnie pierwiastkuje. Pierwiastkiem jest dwadzieścia sześć. No to x jeden będzie i x dwa będą to liczby wymierne. Minus dwadzieścia osiem, minus dwadzieścia sześć nad dwa a, czyli nad minus sześć. Tutaj mamy minus pięćdziesiąt cztery nad minus sześć, czyli wynik to będzie dziewięć. x dwa to jest minus dwadzieścia osiem dodać dwadzieścia sześć nad minus sześć, czyli to będzie jedna trzecia. No to tu by się wszystko ładnie zgadzało. Pytanie tylko, czy te liczby są w dziedzinie. Poza dziedziną była siódemka i minus trójka, no więc te liczby są jak najbardziej w dziedzinie. Są to zatem dwa rozwiązania tego właśnie równania. Przechodzimy do ostatniego podpunktu. Jest to podpunkt L. Widzimy tam takie równanie trzy nad x kwadrat minus jeden, dodać x nad x minus jeden, to się równa jedenaście minus x nad x dodać jeden.
no, zdecydowanie najbardziej rozbudowane ze wszystkich tych równań. Mamy aż trzy założenia, bo są trzy mianowniki, w których jest x. X kwadrat minus jeden nie równa się zero, x minus jeden nie równa się zero, no i jeszcze x plus jeden nie równa się zero. Tutaj mamy tak, x kwadrat nie równa się jeden. Jak spierwiastkujemy, to widać, że x nie może być ani jeden, ani minus jeden. No i te liczby tutaj się już powtórzą, bo tutaj x nie może być jeden, tutaj nie może być równy minus jeden. No to zapiszmy to wyraźnie jakoś taki wniosek jeden. Dziedzina to jest zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus jedynki oraz jedynki. Te dwie liczby wypadają nam z dziedziny. Teraz co właściwie zrobić z tym równaniem, jak to rozwiązać? Na pewno moglibyśmy doprowadzić do wspólnego mianownika te wszystkie ułamki. Tak pewnie byłoby najlepiej. Jeżeli tutaj rozłożymy ten pierwszy mianownik na czynniki, oczywiście z wzoru skróconego mnożenia, a minus b razy a plus b, to będzie łatwo widać, że on zawiera te dwa pozostałe mianowniki. Więc ten pierwszy mianownik przyjmiemy jako wspólny mianownik. W takim razie drugi ułamek musimy rozszerzyć przez x plus jeden. U góry będziemy mieć x razy x plus jeden, a na dole x minus jeden razy x plus jeden. A po prawej stronie ten ułamek trzeba rozszerzyć przez x minus jeden, czyli u góry mamy jedenaście minus x razy x minus jeden, a na dole zapiszmy sobie w tej kolejności x minus jeden razy x plus jeden. Teraz wszystkie już, wszystkie ułamki mają wspólny mianownik, no to dobrze by było pomnożyć obie strony tego równania przez właśnie ten wspólny mianownik. Wtedy on się wszędzie skróci, po prostu zniknie. I wtedy otrzymamy trzy dodać x razy x plus jeden, to się równa jedenaście minus x razy x minus jeden. Możemy teraz wykonać tutaj wszystkie działania mnożenia. Tutaj mamy x kwadrat dodać x, to się równa jedenaście razy x to jest jedenaście x, jedenaście razy minus jeden minus jedenaście, minus x razy x to minus x kwadrat, no i minus x razy minus jeden to będzie dodać x. Tak pobieżnie patrząc widać, że x jest po lewej i po prawej stronie, to można to zredukować.
I teraz przenieśmy wszystko na lewą stronę. X kwadrat dodać x kwadrat to będzie dwa x kwadrat. Tutaj się odejmie jedenaście x i jeszcze trzy dodać jedenaście to będzie dodać czternaście. To się równa zero. Delta będzie równa tak, minus jedenaście do kwadratu, czyli sto dwadzieścia jeden, odjąć cztery razy dwa, czyli osiem, osiem razy czternaście to będzie sto dwanaście, a więc delta równa się dziewięć. Pierwiastek z delty to oczywiście trzy, a więc x jeden to jest jedenaście odjąć trzy nad dwa razy dwa, czyli cztery, to jest równe dwa. x dwa to jest jedenaście dodać trzy nad cztery. No i to się równa czternaście czwartych, możemy skrócić przez dwa, siedem drugich, wyłączyć całości, trzy i jedna druga. Zobaczmy, jaka była dziedzina. To był zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus jedynki i jedynki. No to w takim razie obie te liczby należą do dziedziny, czyli to równanie ma właśnie takie dwa rozwiązania. I skończyliśmy to całe zadanie.